Sponsorem dzisiejszego odcinka jest De Agostini, wydawca kolekcji Samochody wojskowe drugiej wojny światowej. Wojna przynosi rozwój technologiczny. Tak też było w trakcie drugiej wojny światowej. Nowe technologie, pojazdy, samoloty, przecież latający naleśnik Vought Zimmermann V sto siedemdziesiąt trzy czy P osiemdziesiąt dwa to dzieła właśnie okresu tej wojny. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o kilku nietypowych pojazdach naziemnych z okresu drugiej wojny światowej. W jaki sposób Niemcy, alianci czy Sowieci próbowali zaskoczyć przeciwników. Rosjanie mieli poważnego wroga – zimę. Wielkie, zaśnieżone tereny. Sowieci więc stworzyli alternatywę do nart, którą posługiwali się od Zatoki Fińskiej aż po Morze Czarne. Mowa tutaj o N K L dwadzieścia sześć, czyli opancerzony aerosan. Pojazd został wykonany ze sklejki i miał dziesięciomilimetrową płytę pancerną tylko z przodu i był uzbrojony w karabin maszynowy. Napęd stanowił silnik lotniczy M jedenaście G. Aerosanie bojowe często współpracowały z batalionami piechoty narciarskiej i mogły przewozić cztery oddziały narciarskie, najczęściej po prostu ich holując. Pierwszy projekt pojawił się w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a do lat trzydziestych dwudziestego wieku udoskonalono ten pomysł. Decyzja o produkcji padła dziewiętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku i już w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku pojazdy przystąpiły do patrolowania okolic jeziora Ładoga. W bojowym skuterze śnieżnym N K L dwadzieścia sześć w latach aktywnego użytkowania zidentyfikowano wiele wad, na przykład ograniczony zakres działań przy jednym tankowaniu, podatność na ostrzał karabinów maszynowych i moździerzowych oraz niedoskonałość konstrukcji, która komplikowała obsługę i ograniczała działania załogi w warunkach bojowych. Chyba najbardziej fenomenalnym pomysłem Rosjan był latający czołg, ale o tym za chwilę, bo chciałbym Wam wspomnieć o czymś, co zainteresuje fanów motoryzacji drugiej wojny światowej. Jak wspomniałem na początku odcinka, sponsorem materiału jest De Agostini, wydawca kolekcji Samochody wojskowe drugiej wojny światowej i właśnie o tej kolekcji chciałbym szybko Wam opowiedzieć. Jest to kolekcja zawierająca wiernie odwzorowane modele oryginalnych pojazdów, które służyły w armiach całego świata w trakcie drugiej wojny światowej. Modele w skali jeden do czterdziestu trzech są wiernie odwzorowane, a co najlepsze, każdy z nich opatrzony jest zeszytem, w którym można znaleźć informacje zarówno o technicznych aspektach danego pojazdu, jak i jego historycznych zasługach. Myślę, że jest to bardzo fajna seria, ponieważ oprócz folderów z informacjami dostajemy też modele, fizyczne gadżety, które prezentują się naprawdę super. W opisie umieszczam link. Używając kodu, który widzicie teraz na ekranie, dostaniecie dodatkowy prezent, podkładkę pod mysz. Przy okazji zamawiając prenumeratę dostaniecie dodatkowe prezenty, jak plakaty czy figurki.
Myślę, że jest to fajny sposób, żeby poszerzyć swoją wiedzę na temat drugiej wojny światowej. Zeszyty zawierają wiele takich nieoczywistych informacji o pojazdach, społeczeństwie tamtych lat, wybitnych postaciach czy najważniejszych wydarzeniach. Także link w opisie i kod dla Was. Wracamy do naszych nietypowych pojazdów i latającego czołgu A czterdzieści K T. Lekkie czołgi zrzucano na spadochronach. Korzystano z takich rozwiązań również podczas drugiej wojny światowej. Problemem była jednak załoga. Ta skakała z samolotu oddzielnie, a dopiero na ziemi przygotowywała pojazd do bitwy. Rosjanie chcieli, by czołg był w zdolności bojowej zaraz po lądowaniu. Oleg Antonow wziął czołg T sześćdziesiąt i połączył go z dużymi skrzydłami dwupłatowca. Taki czołg mógł wlecieć na pole bitwy, odrzucić skrzydła i przystąpić do walki w ciągu kilku minut. Próbę podjęto w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. T sześćdziesiąt okazał się jednak za ciężki, mimo że usunięto z niego część uzbrojenia, amunicję, reflektory i spuszczono paliwo. Samolot holujący pilotował Siergiej Anokhin. Niestety mimo wszystko czołg był zbyt ciężki i Anokhin musiał odpiąć go wcześniej niż planowano. Co ciekawe, A czterdzieści wylądował. Niestety ze względu na brak odpowiednich maszyn, które by służyły jako holowniki, projekt porzucono. Okej, alianci mieli jakieś dziwne pomysły, choć porównując ich ze Sowietami czy Niemcami, to naprawdę można powiedzieć, że podchodzili do tematu bardzo klasycznie. Canal Defense Light, czyli C D L. Była to tajna brytyjska broń. Pomysłodawcą tego pojazdu był prawdopodobnie obywatel Grecji, Marcel Mirzakis. Urządzenie zostało dostarczone brytyjskiemu urzędowi wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, chociaż faktyczne testy rozpoczęto dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Co jest dziwnego w tym pojeździe? Brytyjczycy wzięli Matyldę dwójkę, wymontowano jednak z niej wieżyczkę i zamontowano nową, w której znajdował się karabin maszynowy i reflektor. Zastosowanie czołgu? Ataki nocne. Pojazd ten miał podjeżdżać do przeciwników, a następnie potężnym światłem rozświetlać drogę sojusznikom i oślepiać wrogów. Czołg Matilda został później zastąpiony przez amerykański M trzy Grant, który pod wieloma względami był lepszy. Był to czołg większy, przestronniejszy i lepiej opancerzony, a także szybszy i lepiej nadążający za czołgami takimi jak Sherman. Finalnie C D L wziął udział w lądowaniu w Normandii. Czemu nie słyszymy o jego niezwykłych wyczynach? Bo ich nie było. Otóż C D L był bronią tajną. Tak tajną, że sami dowódcy nie wiedzieli, jak wykorzystać jego potencjał. Finalnie w późniejszych etapach kampanii służył po prostu jako pancerny reflektor.
No to Niemcy. Niemcy mieli fantazję, wszystko mieli największe, najlepsze, najładniejsze i to zawsze ich technologia była ta słuszna. Jednym z najbardziej ekscentrycznych pomysłów Niemców był Kugelpanzer. Z tym, że mimo że go mamy, bo zachował się jeden egzemplarz, to niewiele o nim wiemy. Ten zachowany Kugelpanzer został zdobyty przez Sowietów w Mandżurii i znajduje się w kolekcji niemieckich pojazdów opancerzonych w moskiewskim Muzeum Czołgów Kubinka, gdzie jest opisany po prostu jako eksponat numer trzydzieści siedem. Co wiemy? Jest to pojazd niemieckiej produkcji, który został wysłany do Japonii. Był używany jako lekki pojazd rozpoznawczy. Został zdobyty przez wojska sowieckie w czterdziestym piątym roku przypuszczalnie w Mandżurii. Pancerz zewnętrzny ma tylko pięć milimetrów grubości. Pojazd napędzany był jednocylindrowym silnikiem dwusuwowym. Funkcjonalność pojazdu można wywnioskować tylko na podstawie jego wyglądu zewnętrznego. W trybie stacjonarnym czołg mógł prawdopodobnie służyć jako pancerne schronienie lub prowizoryczny schron. Na podstawie dostępnych zdjęć nie można ustalić, czy pod otworem obserwacyjnym znajdował się otwór umożliwiający użycie broni palnej z wnętrza czołgu. Na koniec Landkreuzer P tysiąc Ratte, czyli Szczur. Maszyna koncepcyjna, której nigdy nie wyprodukowano. dwudziestego trzeciego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku inżynier Edward Grotte, który brał udział w budowie okrętów podwodnych w Ministerstwie Uzbrojenia, wraz ze swoim kolegą doktorem Gackerem przedstawili Adolfowi Hitlerowi projekt superciężkiego czołgu o wadze około tysiąca ton. Po omówieniu projektu z ministrem uzbrojenia Rzeszy Albertem Speerem, który wyznawał zasadę, że im większe, tym lepsze, opracowano rysunki i projekty. Czołg miał ważyć do tysiąca ton, a jego załoga miała liczyć nawet trzydzieści sześć osób. Długość to trzydzieści pięć metrów, szerokość czternaście metrów, a wysokość jedenaście metrów. Pancerz czołgu osiągnął czterysta milimetrów. W czołgu miał się znajdować garaż dla motocykli zwiadowczych, kilka magazynów i łazienka. Głównym uzbrojeniem czołgu były dwie armaty morskie S K C trzydzieści cztery kalibru dwieście osiemdziesiąt trzy milimetry zainstalowane w obrotowej wieży umieszczonej w przedniej części kadłuba. Dodatkowo na uzbrojenie Szczura miały się składać dwa karabiny maszynowe i osiem dział przeciwlotniczych. Wszystko napędzane ośmioma dwudziestodwucylindrowymi silnikami okrętowymi o mocy dwóch tysięcy koni mechanicznych. Rezerwa chodu czołgu miała wynosić około sto dziewięćdziesiąt kilometrów, a prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę. W wojnie lądowej czołg Szczur, posiadający małą mobilność, byłby niewrażliwy na płaski ogień, ale bardzo podatny na bombardowania z powietrza.
Dostawa szczura na pole bitwy mogła się odbyć tylko przy długotrwałym, wstępnym przygotowaniu inżynieryjnym terenu. Sam czołg, ze względu na jego dobrą widoczność i brak możliwości odpowiedniego kamuflażu, byłby regularnie celem ataków. Czołg Szczur można uznać za jedno z możliwych wcieleń cudownej broni. Jednak jego powstanie nie mogło mieć znaczącego wpływu na przebieg wojny. W efekcie zbudowano jedynie wieżę głównego kalibru, którą zainstalowano na betonowej podstawie i przeprowadzono wypalenie. Finalnie Albert Speer stwierdził, że jest to projekt zbyt skomplikowany i zbyt zaawansowany technologicznie i nie ma sensu go realizować. Dzięki za obejrzenie do końca, mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Przypominam Wam o kolekcji De Agostini, link macie w opisie. Zapraszam Was również na Instagrama Światowej Historii. Trzymajcie się, cześć!